Piękny gest Świątek. Taką kwotę przekazała polskiemu szpitalowi. Nawiązując do Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego, Iga Świątek zdobyła się na przepiękny gest. Oficjalnie potwierdzono, że wsparła szpital w Piotrkowie Trybunalskim kwotą dwustu tysięcy złotych.
Chciałabym oficjalnie ogłosić, że w tym roku wesprzemy utworzenie poradni zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży w Samodzielnym Szpitalu Wojewódzkim imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie Trybunalskim.
To także apel o rozmowę, empatię i otwartość wobec problemów psychicznych. To przypomnienie, że o zdrowie psychiczne trzeba dbać tak samo jak o fizyczne, a każde dziecko zasługuje na wysłuchanie, zrozumienie i profesjonalną pomoc, przekazał Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego na swojej stronie internetowej. Przekazywanie pieniędzy na różne podmioty to już tradycja Igi Świątek. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wsparła UNICEF Polska również kwotą dwustu tysięcy złotych. Doceniacie gest naszej gwiazdy tenisa? Czekamy na wasze komentarze.